Witam w kolejnym odcinku z gry Neverwinter Nights. Jak pamiętacie, jesteśmy na półwyspie. Ucięło dialog, bo postanowiłem zmienić ustawienie nagrywania ostatnio i się okazało, że nagrywa tylko do 20 minut. W każdym razie ominęła was tylko końcówka dialogu, z której się dowiadujemy, że coś jest nie tak dalej na półwyspie.
Posmakuj mego dzikiego szału! Nie!
Czy my nie mamy przypadkiem zaklęcia do otwierania zamków? Czy jeszcze go nie zabrałem? Jeszcze go nie zabrałem.
Nie! Nie! Nie!
Swoją drogą zacząłem grać sobie prywatnie. Gram krasnoludzkim obrońcą. Znaczy na razie jeszcze wojownikiem, ale za dwa poziomy chyba wychodzi krasnoludzki obrońca już.
Zrobione. Nie wyszło mi.
Jakby ktoś się zastanawiał, co teraz robię, to klikam R, bo pod tym jest odpoczynek, a ikonka nagrywania zasłania mi tutaj odpoczywanie. Tu jest gdzieś odpoczywanie w każdym razie.
Ja! Na krew Utkara!
Oho, Dejlan się odpalił. To oznacza, że w pobliżu są wrogowie. A wrogów naprawdę nie ciężko znaleźć na półwyspie.
Ugnij się przede mną!
Pora umierać!
Rozgniatacz czasze! Rozwlokę twoje!
Obawiam się gry magiem tak szczerze, bo grając sobie tym krasnoludem wojownikiem, uświadomiłem sobie, jak bardzo często potrzebujemy w tej grze <clears throat> postaci z dość dużą ilością punktów życia. To mi się udało, tak szczerze.
Uwolniony szał!
Dużo zaklęć też nie znam, bo po prostu nie grałem nigdy magiem. Więc to jest kolejne utrudnienie dla mnie też. Jak próbuję grać magiem na serii. Oto właśnie pochodnie zachowałem. Można dokończyć spalanie stosów zwłok, co daje nam 25 expa. Niby niedużo, ale to jest więcej niż niektórzy przeciwnicy później w grze. Zwłaszcza jak podbijemy poziom. Ok. Swoją drogą dowiedziałem się, ile obrażeń można zadać od jednego ciosu w Neverwinter. Jedyne 2230 punktów. I da się to zrobić przy użyciu paladyna. Jak chcecie, mogę kiedyś zrobić odcinek o tym, jak wygląda ten build postaci.
Uwolniony szał czerwonego tygrysa!
Pozdrawiam cię.
O, mamy panią Dulcimerę. Dzięki za pomoc. Próbowałam spokojnie wrócić do domu, kiedy te oprychy mnie dopadły. Czy mam cię eskortować do bram dzielnicy? To miło z twojej strony. Już myślałam, że nigdy tam nie dojdę. Muszę dostać się do bram półwyspu i powiedzieć kapitanowi Kippowi o tym wszystkim, co widziałam. Musimy ją odprowadzić do bramy. Chociaż nie, co ja robię?
Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię.
Można to jeszcze... Nie, nie można. Bo mówiłem o tym, że robię bladego mistrza na serii, czyli powinniśmy mieć zły charakter, więc powinniśmy ją okraść. Spokojnie, nie jest jedyna, na pewno się uda jeszcze pobić. W każdym razie.
Tracisz swój tytuł rozjemca. Więc trzeba odzyskać negatywny charakter. 200 doświadczenia? Z nią i tak nie ma żadnych w zasadzie kwestii dialogowych, więc można ją tak po prostu zabić. No tutaj co mamy? Przestępców. Cieszę się, że mam dużo koncentracji, bo przynajmniej jak mnie uderzają, to nie przerywają mi zaklęć teraz. Granie magiem bez koncentracji naprawdę jest bolesne. Szczerze mówiąc, wolałem dzisiaj chyba nagrać odcinek z Etherlords, ale uznałem, że skoro i tak były dwa pod rząd, to teraz Neverwinter wrzucę. Swoją drogą, jak chcemy, to możemy przez każdy dom przejść i z każdego domu przestępców zabić. Dobra. A właśnie, jeszcze się przespać, żeby zaklęcia zregenerować. <clears throat> O, i właśnie tu. Witamy ponownie Elekcję.
Pozdrawiam cię.
Tą dzielnicą opiekuje się świątynia Tyra. Czy mogę zapytać o cel twojej wizyty? Przysyła mnie Olaf. Jestem tu, by zobaczyć się z Brileyem. Ach tak, masz od niego list. Nie jesteś też przypadkiem jednym z nowych rekrutów Straży Miejskiej, zaraz po Akademii? Ja będę pilnować, żeby do środka mogli wejść tylko strażnicy miejscy. Ty postaraj się, żeby nic się nie wydarzyło podczas twojego pobytu, jasne? Żegnaj. Tak, tak, ruszaj więc. Idziemy się spotkać z Brileyem, to jest ten krasnolud.
Witaj!
Przykro mi, ale nie powinno cię tu być. Czekam na wiadomość od wielebnego sędziego Olefa Uskara. Mam list od Olefa. To on mnie przysłał. Dzięki Bogom, że jesteś. Zaraza strasznie nas zdziesiątkowała. A trzeba dokończyć dzieło Tyra. Co możesz mi powiedzieć o tych grobowcach? Grobowiec, w którym się znajdujemy, należy do Miaslasni Fireblight. Służy jej za miejsce spoczynku już od wielu lat. Choć nie wiem dokładnie ilu. Była bliską przyjaciółką Howleta Nevera. Mamy więc nadzieję, że natrafimy tu na jakieś wskazówki, które doprowadzą nas do miejsca pochówku założyciela miasta. Ten znajduje się bardzo blisko powierzchni, co świadczy o tym, iż mógł zostać przeniesiony z innego miejsca. Jednak żadne zapiski o tym nie wspominają. Gdzie znajdują się pozostałe grobowce? Nie wiem. W skrzyni znajduje się dziennik Jacoba, który być może zawiera potrzebne ci informacje. Wydano mi polecenie, bym go nie czytał. Dlatego też sam musisz rzucić na niego okiem. Mam nadzieję, że okaże się pomocny. Wielką stratą byłoby, gdyby skryba nie podzielił się z innymi swą wiedzą. Do widzenia. Do zobaczenia. Nie zapomnij rzucić okiem na dziennik Jacoba, który znajduje się w skrzyni. Mógł w nim zawrzeć jakieś istotne informacje. Nim mam nadzieję, że zrobił dobry użytek ze swojego pobłogosławionego pióra. Dokładnie opisał to, co znaleźli. Dziwne, pióro zniknęło. Mamy tu ten dziennik. Jakby ktoś chciał przeczytać, to teraz jest na ekranie.
No. I znajdujemy tu strzałę ceremonialną, z której nie zrobimy żadnego pożytku. Miecz ceremonialny, który nie dość, że jest słaby, to i tak byśmy nie zrobili z nim nic. I tarczę ceremonialną, która podziela cechy pozostałych. Tu więcej nic ciekawego nie znajdziemy, może tam parę sztuk złota. Lub przedmioty do wymieniania na parę sztuk złota. Tutaj tak samo. W każdym razie teraz będziemy szukać tych artefaktów.
Tak? Potrzebujesz czego?
I teraz wchodzimy tutaj. Pogadać z panią kapitan. Tą tutaj. Sedos Sebille.
Co cię tu sprowadza? Straże miały nie wpuszczać nikogo na półwysep. Chwileczkę. Chyba nie jesteś nowym rekrutem, co?
Lady Aribeth chwilowo przydzieliła mnie do Straży Miejskiej. Naprawdę? To pierwsza dobra wiadomość, jaką dzisiaj usłyszałam. Kim jesteś? Sedos Sebille, Straż Miejska Neverwinter. Dowodzę tą operacją. A ty? Nazywam się MateuszIII. Szukam przygód. Szukasz przygód? Dobrze, MateuszIII. Przyda nam się twoja pomoc na Półwyspie. Ale wykraczałaby ona poza zwykłe obowiązki straży. Co to za robota? Ci więźniowie na ulicach. Robimy wszystko, żeby zapewnić bezpieczeństwo cywilom, ale zbliżamy się już do kresu wytrzymałości. Jakby wyjąca nie wystarczała. Potrzebuję kogoś, kto by się dostał do więzienia i dowiedział się, co tam się u diabła dzieje. Lady Aribeth upoważniła mnie do przekazania specjalnego dodatku w wysokości 300 sztuk złota każdemu członkowi straży, który dostarczy dowód na rozwiązanie tego problemu. Taka jest stawka za podjęcie wysokiego ryzyka. Jeśli ty nie możesz tego uczynić, dlaczego ja mam odnieść sukces? Słuchaj, gdybym miała ludzi, może by mi się udało. Ale jesteśmy wyczerpani. Więźniowie są zorganizowani, zarządzają więzieniem jak fortecą. I grupy ratunkowe zawsze wracają do środka.
Myślę, że pewnie mają przy sobie klucze, by móc wrócić do fortecy, jak już skończą grabić i mordować. Ale niestety nikt, kogo złapaliśmy, ich nie miał. Ponieważ drzwi wejściowych nie da się wyważyć, będziesz musiał znaleźć kogoś z kluczem. Zaczęłabym polowanie koło kanałów na południowym zachodzie dzielnicy. Zaobserwowaliśmy tam spory ruch. W porządku, sądzę, że jestem właściwą osobą na właściwym miejscu. Powodzenia więc. Nie zapomnij się u mnie zameldować, jeśli rozwiążesz ten problem. <clears throat> Więc idziemy w okolicy kanałów. Jakby ktoś potrzebował, to tutaj jest jeszcze bezimienny kupiec.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Znaczy on ma imię, ale jest po prostu kupcem.
Czołem.
W zasadzie po prostu ma rzecz na sprzedaż i nie powinien nas poza tym interesować. No i można się pozbyć trochę u niego przedmiotów. Właśnie, jak macie jakieś pociski, które wam się plączą w ekwipunku, najlepiej jest je po prostu powrzucać sobie tutaj na sloty. Po prostu dzięki temu nie zajmują miejsca. <clears throat> Nie ma tu chyba nic ciekawego dla nas poza tym. Więc teraz idziemy w okolice kanałów już. I teraz przez dłuższy czas nie będzie już dialogu.
Nie wyszło mi.
Spalamy kolejny stos zwłok i idziemy dalej.
Posmakuj mego dzikiego szału!
Tu mamy kolejne miejsce jakieś.
Nie!
Rozgniatacz czaszek!
Ktoś tu jeszcze jest w tym domku? Nie. Dobra. Mistrza Jonesa już okradniemy.
Pozdrawiam cię, moje dziecię.
Dzięki za pomoc. Próbowałem spokojnie wrócić do domu, kiedy te oprychy mnie dopadły. A kto tu mówił o ratowaniu? Rączki do góry i dawaj kieska. Że co? Dobrze. Trzymaj. To wszystko, co mam. Tylko zostaw mnie w spokoju. No, już mamy charakter zły. Bardziej niż Nathan.
Zginiesz tu i teraz!
Za Utgard! Posmakuj mego dzikiego szału!
Coraz bardziej zbliżamy się do czwartego poziomu. Ale potrzebujemy szybko zregenerować zaklęcia. A Daylana to potrzebuję blisko siebie teraz. Dlaczego regeneruję zaklęcia przed kanałami? W kanałach mamy hersztów. Jedna z trudniejszych walk, które stoczymy na tym etapie gry.
Rozwlokę twoje
Nie!
A teraz jesteśmy na etapie Daylan ratuj. Bo jak chcemy oszczędzić zaklęcia na herszta, to Daylan musi za nas pracować tutaj.
Nie możemy mu się za bardzo dać trafić, bo on ma ogromne obrażenia.
Wyjdziesz stąd nogami do...
Udało się na szczęście bez większych szkód. Przynajmniej dla nas. No i mamy skrzynkę. Takie skrzynki z reguły w tej grze mają dwie cechy. Pierwsza, przedmioty w nich na pewno się przydadzą. Druga, są zabezpieczone pułapką. Po rozwaleniu skrzynia traci pułapkę. Dlatego ją niszczymy z daleka wtedy. Jak na przykład gramy wojownikiem, to można próbować tym z ciężkiej kuszy. W ten sposób. Ta pułapka jest chyba niezabezpieczona, tylko zapiszę przed tym. No to jest. I odpoczywamy teraz, żeby zaklęcia odzyskać przed zejściem w podziemia. W podziemiach już nie będzie tak bezpiecznie i łatwo, jak tutaj było.
Wyjdziesz stąd nogami do przodu! Kart! Wyjdziesz stąd nogami do przodu!
Pokroję cię!
Posmakuj mego dzikiego szału! Nie!
Jesteśmy zbyt papierowi, żeby przyjąć od niego dwa ciosy, z tego co pamiętam. Bo on, jak nie mamy pochłaniania obrażeń, potrafi zadać 19 jednym ciosem bez problemu.
Wyjdziesz stąd nogami do przodu!
I nowy poziom. Skoro mamy już nowy poziom, zbieramy szczątki jego, czyli różdżka, klucz do więzienia. I tak wchodzimy. A, mamy mieć charakter niedobry. W każdym razie właśnie zostaliśmy bladym mistrzem. Teraz wbijamy kolejny punkt inteligencji. Dorzucamy w wiedzę punkcik. Koncentrację, leczenie, czaroznawstwo. I dobra. I dostaliśmy atut kościana skóra. Kościana skóra daje nam plus 2 punkty do klasy pancerza. Jakby ktoś się zastanawiał, jak dużo to jest, to to jest dość mało na tym etapie. Jeśli przeciwnik nie ma żadnego nie, zawsze przeciwnikowi zbija to o 10% szans na trafienie nas. Chyba że ma taki bonus, że zawsze ma 95%, czyli maksymalną szansę. A dlaczego 95% to maksymalna szansa? Bo jak wyrzucicie, bo jak w teście na trafienie wasza postać wyrzuci 1, to zawsze nie trafi.
Zrobię, o co prosisz.
Niezależnie jaką macie ten, jaki macie bonus do trafienia i tak dalej.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Ma siła leży w orężu, nie w słowach. Powiedziałem mu, że po prostu chcę trochę porozmawiać. Jeśli mamy podróżować razem, chcę się czegoś o tobie dowiedzieć. Chcę cię prosić, abyś opowiedział mi coś o sobie, zanim dowiesz się czegoś o mnie. Moi ludzie mówią, że poznając swoich kompanów, dowiadujemy się też czegoś o sobie samych. Kontynuuj. Przyznaję, że walczę za pieniądze, ale nie wiesz, co tak naprawdę skłoniło mnie do takiego życia. Czemu sam służysz miastu Neverwinter w tę najstraszniejszą z nocy?